Kolejny dzień wapnowania. Dzisiaj na tych największych działkach, gdzie mieliśmy już przywiezione wapno. Dwie patelnie tutaj ponad były. Tutaj już drugi dzień w sumie jesteśmy. Pierwszego dnia gdzieś około 20 paru hektarów, no 20 hektarów zwapnowałem. Ta działeczka na pewno nie była wapnowana i ta po lewej, o ile dobrze pamiętam. Na nowe pole, te z prawej strony, które widzicie, poszła kreda węglowa w ilości, ja wiem, 1600-1700 kg. Ale pewnie jeszcze dorzucimy tutaj granulę na wiosnę. No i lecimy jeszcze z resztą. Chcemy wszystko wybrać stąd, żeby już nie przyjeżdżać, bo na jutro jest podobno zapowiedziany deszcz ze śniegiem, więc nie chcemy, żeby nam to później przymarzło, jak będzie mokre wszystko. Delikatna warstwa jest umarznięta z wierzchu, ale tylko tak delikatnie już dzisiaj puszcza to. No i tutaj oczywiście mamy ten przez nas najbardziej chyba lubione wapno Nordkal. Fajna sprawa. Szkoda, że tutaj no niestety transport jest drogi do nas na Podlasie. A u nas na Podlasiu biało. Talerzujemy oczywiście śnieg, a jak żeby inaczej. Jesteśmy akurat na tym nowym polu i zaraz sobie powiemy, jak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o tą nową działkę, jak to się zapowiada.
Czy było warto, jak w pierwszym roku z opłacalnością? Zaraz sobie wszystko tutaj omówimy. No jak widzicie, zima w pełni, 8 grudnia, no i talerzujemy, bo no mimo, że ten śnieg jest, nie ułatwia to pracy, no to niestety zapowiadane są duże przymrozki, nawet po minus 10 ponad w nocy, więc znowu nam tą ziemię zmrozi, nie będzie można nic zrobić, dlatego ruszamy. Ruszamy, jesteśmy w sumie już na finiszu, nie ruszamy, bo w międzyczasie dużo też zrobiliśmy, no zostało może jakieś 40 hektarów, no coś takiego. Może i biało, ale za to słonecznie, więc bardzo ładny dzień tutaj mamy. Jeszcze dzisiaj i jeszcze jutro ma być pogoda w dzień na plusie. Jutro chyba koło zera, dzisiaj jest koło 1 stopnia, tak teraz mamy właśnie 1 stopień na plusie, mamy środek dnia, więc trzeba się po prostu sprężać i jeżeli już nie dziś skończymy, no to uda się nam na pewno jutro to zrobić i będziemy mogli w połowie grudnia wreszcie powiedzieć sobie, tak, to jest koniec sezonu. Możemy się skupić na szukaniu bazy pod striptilla i opryskiwacza, czy też na przykład na garażu. Ale wróćmy do tego, co i jak wyszło z tą nową działką. <clears throat> Słuchajcie, no jak to nowa działka, no bardzo zaniedbana była. My tutaj, jak widzieliście, i ile tu już było tych drenów? 700 metrów drenów gdzieś puściliśmy. Wyrywaliśmy krzaki, taki ja wiem, 10-arowy może kawałek krzaków. Tam były zdroje, do tych właśnie krzaków wciągnęliśmy dreny. Teraz prawie na całych tych 10 arach jest sucho, da się przejechać bez problemu. No sucho nie jest, idealnie nie będzie, ale da się przejechać bez problemu. Teraz, gdy ta ziemia nie jest umarznięta, bo już ona zdecydowanie puściła po przymrozkach i w jednym miejscu, no taki może kawałek 20 na 10 jest no mokro. Najwyżej tutaj byśmy się już jakoś tam mijali, ale jeżeli będzie taka okazja, będzie czas, to spróbujemy jeszcze przedłużyć ten stary dren, znaleźć go, puścić go jeszcze ten 15 metrów dalej i wtedy powinno być sucho po całości, no bo tak do końca nie pociągnęliśmy, zostawiliśmy 20 metrów gdzieś, myśleliśmy, że to wyciągnie tą wodę, no ale nie. Pole 10-hektarowe, w tym 9,5 hektara pola, a pół hektara lasu. Jak sypała kukurydza i co my tutaj mieliśmy? Ano mieliśmy tutaj Amavita, czyli tą odmianę, którą gdzieś tam lubię z KWS-u.
Mieliśmy ją tylko tutaj, bo tyle nam zostało jej, nawet nie wiem, czy na całej działce była, ale tyle nam zostało z poprzedniego sezonu. Tutaj trzeba jeszcze było podregulować pH, to pole, no pole jeszcze zaniedbane, tak? Trzeba było podregulować pH. Tutaj ostatecznie poszło około 2 ton kredy węglowej. Teraz właśnie po opadach śniegu to talerzujemy, bo wcześniej no, była przymarznięta ta ziemia. No i to jeszcze jest jakby początek, tak? Tu jeszcze to odkwaszanie będzie trwało przynajmniej rok, dwa, żeby to wróciło do fajnego poziomu. Ale powiem wam szczerze, że już w miarę fajne plony tutaj nam wyszły. Nie mierzyliśmy tego dokładnie, bo częściowo to kosiliśmy. Najpierw na piachach, a później na lepszej tutaj glebie. Ale mniej więcej, patrząc po przyczepach, wyszło około 8 ton z hektara. Więc jak na ten rok w naszym tutaj rejonie i tak jak mówię, no jest to nowa działka, zaniedbana, ale z fajną ziemią, jest to bardzo fajny wynik. Przynajmniej to jest w moim takim odczuciu. I myślę, że tutaj śmiało będziemy ponad dychę atakować w przyszłym roku, jeżeli będzie normalny rok. Więc naprawdę zapowiada się ciekawy kawałek, tym bardziej, że no jest on bardzo fajny pod takim względem, że no 9,5 hektara w jednym miejscu przyłączone do naszych innych kawałków, łącznie tutaj 37 hektarów poprzedzielanych miedzami, no a tutaj mamy te 9,5 hektara w dwóch kawałkach jakby, bo rów w pewnym momencie przedziela je na jeden około 2-hektarowy i drugi około 7,5 hektarowy, więc naprawdę fajnie to wygląda no i cieszymy się, że ten zakup wypalił i się nam trochę ten areał powiększył. Teraz jesteśmy właśnie na tym mniejszym kawałku. Tu jest ten rów, o którym mówiłem, który przedziela nasze pole. Ten rów był delikatny, my go pogłębiliśmy, do niego puściliśmy dren, poszerzyliśmy też ten rów, tak samo tamten, który widzicie dalej. No i teraz tu jest wszystko pięknie, ładnie, sucho. Jak niektórzy pamiętają, Tutaj po lewej była łąka, po prawej było pole. I tak samo tutaj za rowem. 50 metrów było łąki, dalej było pole. Później chyba... Nie, później było pole, później pole, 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 już do końca pole. I tak to mniej więcej tutaj wyglądało. Teraz jak my tutaj ten rów zrobiliśmy, poprowadziliśmy dreny, tutaj w rogu też położyliśmy dreny, bo było mokro. O, tutaj jeszcze kawałek rowku wykopaliśmy, żeby ta woda ściągała. No i tutaj też są dwa dreny chyba położone, o ile się nie mylę. I teraz też już jest dosyć, dosyć sucho. Znośnie, ale już jest ok. Ten kawałek to jest dosyć mniejszy, ale on tak właśnie idzie wzdłuż rowu razem z innymi naszymi tutaj. Więc sobie możemy tutaj nawet, jak nie ta sama uprawa, co na tych większych działkach, to możemy sobie jakąś inną tutaj bez problemu zastosować. Powiem wam, że w takich warunkach nie jest lekko pracować, bo ma duży poślizg ciągnik. Tutaj na równym terenie nie, ale tam, gdy były te góreczki, no to się ślizgał trochę ciągnik. Jeździmy 15 na godzinę, spalanie 4, 4,5. No, coraz szybciej powiecie, nie? Te talerzowanie <laughs> idzie. No, ja jeździłem jakoś po 13 na godzinę. Ostatnio tato jeździł talerzować, mówi, słuchaj, ty 15 idzie, kurde, zajebiście. No to dobra, no to i ja stosuję tą samą prędkość. I powiem wam, że naprawdę nawet przy tych 15 na godzinę idzie to wszystko pięknie, ładnie. Talerzówka nie podskakuje. Chociaż w sumie mieliśmy pierwszą awarię w talerzówce, a mianowicie łożysko siadło od wału, od prawego wału, a z naszej lewej strony wału. No i przy okazji już wymieniliśmy dwa łożyska, także będziemy mieli spokój. Teraz pewnie gdzieś trzeba się szykować, że niedługo będzie i łożysko do wymiany po lewej stronie talerzówki. No ale łożyska no, są obarczone dużą siłą jakby, dużym obciążeniem, no bo cały czas, tak jak widać, zawracamy na wale.
Tak ten rów tutaj nasz wygląda. Gdzieś mniej więcej... Gdzieś mniej więcej chyba tam. Nie, chyba dokładnie gdzieś tutaj w tym miejscu wybija dren, bo trochę przywaliło ten dren, ale woda wybija, więc jest ok. No ten rów był dużo mniejszy, teraz go poszerzyliśmy, on później się trochę jeszcze osunął, więc jest bardzo szeroki nawet, za bardzo, no ale to trudno. No niestety warunki nie są idealne, ale i w takich trzeba pracować. Mówi się, że na Mazurach mają największe górki. No oczywiście, tam są największe, ale zobaczcie, i u nas na Podlasiu potrafią być piękne, pagórkowate tereny, gdzie czasami z pełną przyczepą no trzeba uważać, jak się jedzie, żeby jej przypadkiem nie wywrócić na bok. Trochę tych dołków mamy, no a tam jest ta nasza kukurydza, która nie została skoszona, bo jest mokro, no. Ja wiem, może ze 30-40 arów tej kukurydzy tam zostało. Ale to taka słaba kukurydza, wiecie, bo tam było mokro. A że wiosna była mokra, no to niestety nie pomogło dla tej kukurydzy, żeby jakoś odpowiednio wyrosnąć. Tutaj mamy mokre miejscami tereny, tutaj między innymi też. Tu jeszcze nawet przymarznięte było. Ale poszło trochę kolejny, po kombajnie zawaliło, więc nie ma co narzekać. No i zaraz znowu trochę mniejsza już góreczka, ale tamta jest dosyć pokaźna, nie? No robi robotę ten nasz szerszeń 933 i Akpil. No mimo, że 15 na godzinę jedziemy, no to koła mają lekki poślizg i jedziemy faktycznie 13,5 do 14. No i te pole, mimo że największa ilość hektarów w jednym miejscu, no bo tutaj są tylko te przedzielone właśnie miedzami, no to tutaj powiem wam szczerze, to jest kwintesencja naszych Naszej ziemi na Podlasiu. Tu, gdzie teraz jedziemy, no jest jeszcze taka piątka, czwórka. Jedziemy w stronę czwórki. Tam mamy mokradło. Jeżeli jest mokro, to nie udaje nam się wykosić kukurydzy do końca. Tak samo po drugiej stronie rowu, jak widzicie, tam jest trochę zarośnięte. No bo niestety tam się nie udało nawet posiać. I też mijało się z to celem, żeby tak mocne mokradła na siłę siać. Z kolei na tej górce, na samej górce, gdzie zaczynałem ten urywek nagrywać, tam mieliśmy, moi drodzy, piaszysko, totalny piachudr, czyli od szóstki do czwórki, może i gdzieś nawet trójka być, nie, no trójki to raczej tu nie znajdziemy, ale od szóstki do czwórki i mokre, i górki, i piach, także tutaj mamy wszystko, no ale jak jest takie areał w jednym miejscu, to inaczej się na to patrzy, tak? Co innego, jakbyśmy mieli 2 hektary i byśmy mieli tam i piach, i mokradło, to wtedy już jest trochę gorzej, ale na takim areale to już nawet się przyjemniej pracuje, nawet jeżeli no, zróżnicowanie terenu jest spore. No a te górki dodają uroku, no. Nie są to takie górki oczywiście jak na Mazurach gdzieś. Kto miał okazję się przejechać przez Mazury, nie po drogach ekspresowych raczej, ale po bardziej takich bocznych dróżkach, no to wie, o czym mowa. No zobaczcie, jak ciągnik <laughs> próbuje łapać tą linię swoją, ale no z jakiejś kolejny wpadł i nie może wyjechać, bo jest ślisko po prostu. Kto jechał właśnie przez Mazury po tych bocznych dróżkach, no to wie, jakie tam potrafią być góry na polach. No, nie wiem, czy taki ciągnik by wciągnął, taki ciągnik jak ten, czy by wciągnął 5-metrową bronę talerzową <laughs> na niektóre z tych górek. No i jeszcze jeden teścik zrobimy. Teraz będziemy mieli pod górę po lekko mokrym. Jak coś, to najwyżej będę uciekał. Tu jak widzicie objechałem, bo w tym miejscu po lewej jest najbardziej mokro. No nie wiem, może spróbuję, jak będę z góry jechał, to trochę te kolejny przykryć. Ale to się wiąże z ryzykiem, że będzie trzeba mnie później wyciągać. Tutaj to raczej ja przejadę bez problemu. Tu jeszcze było delikatnie mokro, no a tutaj jak widać kombajn miał najwięcej problemów. O, tutaj też nie jest jakoś znakomicie, ale delikatnie tylko spłuciłem i lecimy dalej.
Co najśmieszniejsze jest to, że tutaj mamy takie podziemne zdroje i nie w największych dołach jest mokro, o tam, za nami, tylko dopiero jak wjeżdżamy pod góreczkę, to zaczyna się robić mokro. No trochę się ślizga, ślizga się. Temu gdzieś mu ta linia czasami ucieka, tak jak teraz na przykład. Ale ogólnie idzie.